Adrian Daniel, dzięki. Ja sobie przygotowałem, spakowałem, żeby po prostu wyciągnąć tego. Model doszedł. Nie wiedziałem, że on cały z metalu jest. Ciężkie jak cholera. <laughs> Super. Będzie w składzie Eszelona jeździł. Wojskowym. Fajny model. Bardzo mi się podoba. Jeszcze raz dzięki. Dzięki za list. Dzisiaj próbnej jazdy robił nie będę, bo zaraz będę Godzilla oglądał. Bo kurier dostarczył. Fajny będzie. Okej, okej, okej. Ciężki jest. O, na makiecie. Także kto go widział, to wie. Jest u mnie. Lokomotywa V sto.